Ja siemano, z tej strony lukieoszyt Roblox. Dzisiaj ścigam się z widzami kulą taką. Już, już zaczął się wyścig. Dobra, jedziemy. Fajnie. Fajnie się, fajnie tak ścigać się kulą. <laughs> Ja posze, posz, pojechałem na skróty. A tutaj już się zaczął start. Lepiej tak skakać też. Fajnie jest. Gościu mnie zaraz dogoni. Kurde, nie podskoczyłem. Heh. Kurde, ja się ubijam ciągle. Nie, muszę się... Ostatnie okrążenie. Okej. Co to? Okej, koniec. Nie, nie wiem, które miałem miejsce. O, co to? O, bo ja pójdę sobie tym tunelem. Juhu! Ale wietrzyk. Tak fajnie brzmi. Co to? Eh, nieważne. O, pętla. Ojej. Wow, ja chcę jeszcze raz. Uwaga, przejadę przez największą pętlę na świecie. Ej. Hm, poruszamy. Wow, tutaj jeszcze jakiś tor. A to są kilka rzeczy dodane. Ale, ale fajnie. O, aha. Ciekawe, kiedy będzie następny wyścig? Za kilka se- za dziesięć sekund. No dobra. Juhu! A tu można głosować na mapę? To ja to. O. Wow, fajna. Co oni już wystartowali i kiedy? Ty, jestem czwarty. Ole, poszedłem jak burza. Tędy. Okej, drugie okrążenie. Juhu! Ostatnie okrążenie. Juhu!
Ej, nie wyprzedzać mnie, takie prawo. Jest! To nieźle mi poszło. Okej, przez pętlę. W ogóle to coś nowego. Nie widziałam tego wcześniej. Juhu. <laughs> Juhu. Także jest całkiem super. Ciekawe, jaka teraz będzie mapa. Uff. Dobra. Juhu. Już prawie. A co jakbym... Można do góry? Można. Juhu! I kręci mi się w głowie. O, wycik. Juhu, lecimy! O, ja prowadzę! Ej, wyprzedzają mnie. Jak? Dwóch prowadzi. Skacz. O, czerwony to chyba najdalej. Jest. Hmm. Juhu. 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 A ciekawe, czy dałoby się szybciej na ten most wejść. Ostatnie, os- ostatnie, nie, to już ostatnie było. Zaraz przyjdę. No. Dobra, jestem z powrotem. Dobra. Pętla. Juhu. Super. Przejdźmy na górę się i zobaczmy, czy będziemy... Więc jak mówiłem, musiałem <clears throat> na chwilę przerwać. Zaraz będziemy za tyle sekund. Jeszcze szybko na górę. Nie zdążę. Ty jak on szybciej tak się nie... Wow, fajna.
Ja prowadzę. I nie prowadzę. Juhu! Co to było? Ostatnie okrążenie. Hm. Juhu! Już prawie. Ostatnie okrążenie. Teraz jest. To ja z gościem prowadzę. W ogóle ktoś za nami jest? Jest. Jest! A ciekawe, czy to są miejsca. A to co to? Juhu! A ciekawe, co się stanie, jak wszystkie się zapalą. Chyba nic. Juhu! Nic się nie stanie, wszystkie się zapaliły. Wow, dobra, wychodzę. Fajne, że są wyścigi w kulach. Juhu! I wypadłem. Zaraz niedługo wyścig, więc jeszcze zrobię okrążenie. Tędy pójdę sobie. Ciekawe, czy mogę tak. Mogę. Dla mnie nic nie jest niemożliwe. Uwaga. Go! O, to wygląda taka plażowa bardziej. Juhu! Wow, to było fajne. Juhu! A, tutaj też jest wyjście. Juhu! To już chyba ostatnie. No.
Juhu! Uf, ale miałem farta. Jest! Bardzo fajne. Ju, ale mi się kręci w głowie. To wygląda dobrze. To wygląda dobrze. O, to też wygląda dobrze. Juhu! Fajne takie wyścigi. Ale mi się kręci w głowie. Sobie tak idę dookoła, a ktoś jest piłką plażową. Można też obserwować, jak się ścigają inni. Już prawie. Juhu! Juhu! Myślałam, że to na luzie przeskoczę. Wow. To chyba ja na to głosowałem. To ja już jestem pierwszy. Ups, nie chciałem. Którędy? Tędy? I tędy. Ej. A i co to prowadzi? Aha, nie można chyba na to. To to. Ty, ja już się pogubiłem. <laughs> Ale udało się. Ej! Ja jeszcze mam jedno okrążenie. Szybko. Teraz tędy. Damy radę. Nie, jeszcze ktoś tu jest. Uff. To co, jeszcze z dwa wyścigi sobie zrobię.
Uhu! Ale ja jestem ciekawy. O, można zmieniać. Nie. Tego ptaka będę, tego, tym ptakiem będę. Ale fajnie być, fajnie być ptakiem. Wyścigi w kulach. Jest super. <laughs> Ptak, ptak się ubija. Juhu! Wyścigi. Mm, podobnie to wygląda do tamtej mapy. Którędy? Tędy? Wow, jakiś niebieski dywan. Wow. Tędy? Ej. Coś mi nie zadziałało. Nie zadziałało. Coś z internetem jest nie tak. No dobra, to już na tyle z dzisiejszego odcinka. Albo i... Teraz mi w sumie zadziałało. Ech. Wezmę sobie tego ptaka. Hm. Coś mi tam z internetem było nie tak. Ale dobra. Nie. Tutaj trwa wyścig jeszcze. To zrobię sobie jeszcze jeden wyścig, jak to się skończy. Bo już miałam z internetem przez chwilę nie tak. Ale mi się załadowało już. O, coś, jakaś ośmiornica się ściga. Ale nie jest dość szybka. I zbytnio nie ogarnia. Ojej, <laughs> cik. I w sumie to jest ta sama mapa. A może to jest to samo? Hm, nie widziałam dalszej mapy. Hm. I co, koniec? Nie, jeszcze ktoś? Nie. Hm? Nie, to już wszyscy. Zaraz będzie znowu. <laughs> Ptakiem się kręcę. Wow, ale super. A ta mapa wydaje się ciemna. O, nie mogę chyba do lawy spaść.
Hm. Juhu! Uf, prawie spadłem. A ja cię gonię. <laughs> Juhu! To już chyba ostatnie okrążenie. Mam nadzieję. Juhu! Jest! No dobra, może zrobię jeszcze jeden wyścig ostatni. A w ogóle ja jestem ciekawy, jak dojść na górę. <laughs> Wow, tak o! Wow, to wygląda dobrze. O, ktoś jest piłką. Jest. <laughs> Może tam? A, tam nie można wejść, tam była jakaś mapa. <laughs> Ale kręci się w głowie. Zaraz będzie kolejny wyścig. Ej, co to tak jasno? Lawa mnie goni? Nie. Coś czerwone się zrobiło. Ej, to coś nowego jest. <laughs> W ogóle tego nie widziałem. Okej. Ścigamy się. Tędy? Czy... Nie, tędy. Ta już mapa cięższa. Wow, zamek. O, świnka jakaś była. Hmm. Czerwony, no czerwony jest dalej. Juhu!
To już ostatnie jest okrążenie. Chyba. Juhu! W ogóle nikogo nie widać. Jest. No dobra, to już na tyle z odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zasubskrybujcie kanały lukieoszyt YouTube i lukieoszyt Roblox. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!